dwudziestego trzeciego maj, poniedziałek, imieniny Iwony.
Ej.
Dzisiaj z okazji imienin jedziemy na wycieczkę rowerową, krótką, ale zawsze. A prezenty będą później.
Prezentem jest wyjazd.
Imieninowy wypadzik rowerowy. Właśnie dostałem informację, że prezent imieninowy dla ciebie dojechał i czeka w Żabce.
Gdy cię, chłopie, rura pali, wstąp do Mani, tu wypijesz cztery duże i przestanie palić w rurze.
Dobry. A dla mnie tak.
Kawy wypite, energia naładowana. To jedziemy dalej.
Bo to jest dzisiaj imieninowy wodospad jeszcze.
No. Zajazd u Mani. Polecamy. Pyszne naleśniki. To jest Brenna Leśnica. Takie tutaj mamy klimaciki. Ja czekam na kolejną niespodziankę imieninową. Adaś poszedł na zakupy, bo będziemy mieli piknik gdzieś tam wy-, wyżej, na szczycie. A docelowo jedziemy zobaczyć taki wodospad, yy, gdzie tam któregoś takiego ciepłego dnia letniego będziemy mieli sesję zdjęciową. Dzisiaj będzie takie obczajenie tego miejsca.
Trzeba dopowiedzieć, że jest to trasa, na której można zobaczyć również nasze zimowe przygody w odcinku pod, pod tytułem Brenna na biało.
Może na boki bierze. <laughs> Ale ładnie. Słoneczko świeci. Trochę górka daje w dupę w takim momencie.
Teraz już tylko w dół.
Kleją się teraz ręce gorzej.
Operacja wodospad e, zbliża się.
Nie. Operacja oględziny wodospad <laughs> zbliża się.
Bardzo stromo. Na naszego rowerka nie do zjechania.
Ale przejazd. Nasz cel. Wodospad. <laughs> Zimna woda? Niagara. Wodospad mamy zlokalizowany, zidentyfikowany. Dalsze plany co do niego poczynione.
Bułeczki, kanapeczki imieninowe.
Naprawdę robisz piękne kanapki.
<laughs> Się nie podlizuj ty. Adaś tam się bawi. Będzie lądował. Tutaj na niego czekają kanapki, bo ja już swoją część zjadłam, bo nie mogłam się doczekać, bo tak pysznie wyglądają, a jeszcze lepiej smakują. I tak sobie spędzamy imieninowy poniedziałek. Popatrz, mrówka już była. Mm. <laughs> To jest drzewko imieninówko. <laughs> Rymowanki. Piknik zaliczony, kanapeczki zjedzone. Toast y, imieninowy wypity. Delikatnie. Mówię to, kieruję y, to do <laughs> oglądających, którzy nas tam komentują na minus.
Oglądających. <laughs>
Ale to jesteśmy właśnie my i się nie zmienimy. <laughs> Jeśli to w ogóle będzie na YouTubie.
Właśnie.
<laughs>
Ale gdzieś będzie.
Zjeżdżamy sobie do Malinki w moje imieninki. <laughs> Fajny czas, słońce świeci, trochę chłodu, trochę przyjemności, kwiaty kwitną, mlecze, auta jeżdżą.
No dobra, skoro masz imieniny i dobrze się zachowywałaś, to może faktycznie tradycyjnie napijemy się piwa jeszcze.
<laughs> Nagrało się. Jak ci się podobają twoje imieniny?
Fajnie.
A gdybyś miała się jeszcze raz urodzić, to jak byś chciała mieć na imię?
<laughs>
<laughs>
Nie wiem.
No wiadomo, że Iwona.
<laughs>
Bo nie miałabyś e, imienin dzisiaj. Nie byłby taki piękny dzień.
No ale mogłam być Michał na przykład, bo jest też Michała dzisiaj.
Dzisiaj?
<laughs> No.
A z Michałem bym nie pojechał. Znaczy, zależy którym. Paru znam fajnych Michałów. <laughs> Nawet trzech fajnych Michałów znam.
Tak.
A jeszcze dziś będzie kolacja imieninowa.
Ciekawe co?
Na razie tajemnica.
<laughs> Jeszcze nie masz pomysłu.
Mam, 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 mam.
<laughs> Mam. Mam.
W lewo. Fajnie, tylko zimno. Co, fajna trasa?
Tak?
Fajna trasa?
Fajna, no.
Fajnie, nie?
Masz?
Skrzydełko muszki przyklejone w gardle. Albo masary jakieś, nie wiem. Ale skrzydło. <coughs> Kolacja zaliczona.
To są ostatnie metry naszej wycieczki imieninowej. pięćdziesiąt, pięćdziesiąt kilometrów. Jesteśmy w Lidlu. Zakupy na kolację imieninową zrobione. A co ty jeszcze dobrałaś?
No.
Ja wiedziałem, że siatka będzie mała.
<laughs> Imieninowa kolacja.
Na razie to jest tajemnica to, co będzie. Bo jak...
Wiem, że jest trochę mięsa, jest trochę batatu.
Ale lepiej utrzymać tajemnicę, bo jakby nie wyszło, to zawsze mogę powiedzieć, że to miało być coś innego.
To miało być to.
<laughs> Teraz zamykam jeszcze sprawę prezentu, który przyszedł lekko spóźniony.
Długo cię nie było.
No pani, chyba to była mało kumata.
Bo dostałam buty na imieniny.
<laughs>
Między innymi takie ładne
Adidasy.
Adidasy pierwszej klasy.
Najnowszy krzyk mody.
Fajne. Mm.
A tu się będzie robiła kolacyjka. Tu jeszcze ten, tu popijemy limoncello. Tu się pieką bataty.
Właśnie, bo jeszcze limoncello dostałam na imieniny. Takie tu pyszności.
Oto koniec dzisiejszego dnia.
<laughs>
<laughs> Czyli, no nie koniec, ale kolacja.
Kolacja imieninowa.
Kolacja. Batat z aperolem, szprycem i faszerowany indykiem z suszonymi pomidorami i orzechami nerkowca.
Mmm. Pycha. Mmm, bazylią. Bazylią. Pyszne.